Dzień dobry, Agnieszka Bilińska, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem jest dzisiaj Agnieszka Maciejewska.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam również serdecznie.
Agnieszka jest prezeską Fundacji Liderek Biznesu, a także dyrektorem HR, liderką Talent Teamu w firmie EY. Dziękuję, Agnieszko, za chęć poświęcenia swojego cennego czasu. Dzisiaj szczególny dzień, bowiem rozpoczynamy cykl rozmów z liderkami jako przedsmak 10. już edycji programu rozwojowego LeadingWomen, który adresujemy Fundacji Liderek Biznesu dla kobiet. Agnieszko, wiesz, że w Fundacji opracowałyśmy nowy model przywództwa. Ten nowy model składający się z 7 kompetencji, do których zaraz pewnie wrócimy, powstał w wyniku badań, w wyniku ankiet. Został opracowany parę miesięcy temu, bo we wrześniu zeszłego roku. Parę miesięcy później, bo pod koniec października organizacja World Economic Forum zrobiła swój raport na temat pracy przyszłości, który pokazał, że to, co będzie ważne przez kolejne lata, co wykreował rynek na skutek pandemii i tego, z czym się teraz spotykamy, to tak naprawdę są szeroko pojęte human skills, czyli kompetencje miękkie. Nasz model zawiera 7 kompetencji. Krótko je przypomnę. Empatia, odwaga, poszukiwanie różnorodności, kreowanie zmiany, siła mentalna, myślenie strategiczne oraz dbałość o rozwój innych. Co sądzisz o tym modelu? Co się sprawdza? Jakie jest Twoje podejście?
Agnieszko, po pierwsze dziękuję bardzo, że rozmawiamy dzisiaj o tych rzeczach. Dziękuję, że rozmawiamy o 10. edycji programu LeadingWomen, który wspaniale prowadzisz i jesteś jedną z takich ważniejszych w ogóle osób dla fundacji i myślę, że dla rozwoju wielu kobiet, bo w tych naszych 9 edycjach, przypomnijmy, wzięło udział prawie 200 kobiet z bardzo różnych organizacji, które ceniły spotkania, ceniły wymianę doświadczeń i wiedzy, ceniły inspiracje płynące i od innych uczestniczek, i od ciebie przede wszystkim. I bardzo ceniły to, że właśnie mogły na tej podstawie jeszcze lepiej realizować swoje funkcje, a może i marzenia, aspiracje co do kolejnych awansów. Więc 10. edycja, cieszę się, że jest i cieszę się, że to będzie edycja zupełnie inna. Wspomniałaś o modelu przywództwa, nowym modelu przywództwa, bo nasz świat się zmienia, zmienia się świat biznesu, ale zmienia się po prostu nasze życie.
I te kompetencje, które powiedziałaś, faktycznie nie tyle dzisiaj mówimy, że to są kompetencje przyszłości, to są kompetencje, na których zależy nam już dzisiaj. I to właśnie dobrzy liderzy i dobre liderki charakteryzują się tymi dobrze rozwiniętymi kompetencjami, o których mówisz. Więc ja się bardzo cieszę, że ta nasza 10. edycja to jest edycja, która jest jak najbardziej na czasie, tak bym powiedziała. Ona nie tylko odnosi się do rzeczy dzisiaj dla nas najważniejszych, bo każdy z nas przeżywa pandemię, przeżywa różne rozterki i wiemy już, że tych 7 kompetencji to jest taki zbiór, na którym chcemy się opierać i chcemy rozwijać liderów. Ja nawiążę do jednej z nich, wiesz, bo te, które wymieniłaś, wszystkie są tak samo ważne, ale ja bym, dla mnie osobiście, to jest poszukiwanie różnorodności. I co to dla mnie znaczy? Dla mnie to znaczy niezadowolenie się z dobrego rozwiązania, które mogę już dzisiaj mieć na stole. Jako szef HR-u w dużej organizacji, z nie powiem iloletnim doświadczeniem, ale sporym, prawda, możemy mieć tendencję, wiem jak to rozwiązać, wiem jak to było, robiłam takie projekty i znam gotową receptę. Dzisiaj robimy krok wstecz, mówimy zaraz, zaraz, popytajmy innych, zobaczmy różne perspektywy, więc poszukajmy różnorodności i wśród osób, i wśród pomysłów, i wśród rozwiązań, i wśród w ogóle też celów, jakie sobie stawiamy, bo prawda, to każdy z nas doświadczył, że nagle cele się odwróciły do góry nogami. Coś, co miałaś w kalendarzu w zeszłym roku, dzisiaj w ogóle w tym kalendarzu tego nie ma, są zupełnie inne rzeczy. Więc dla mnie to poszukiwanie różnorodności bym postawiła ja dla siebie na swój jakby plan, na takim pierwszym miejscu, chociaż nie chcę tutaj w żaden sposób mówić, że to jest najważniejsza z tych 7 kompetencji, absolutnie nie. Ale podzielę się jeszcze taką moją już także osobistą refleksją. Pewnie wiele z nas oglądało zaprzysiężenie nowego prezydenta, wiceprezydenta, prawda? Kamala Harris, osoba, która powiedziała, jestem pierwszą kobietą na tym stanowisku, ale nie ostatnią. I to mi strasznie, powiem, że dla mnie to jest bardzo wzruszający moment, mimo że nie należę do tamtego społeczeństwa, ale tak sobie myślę, że dla liderek, jakie to jest fajne przesłanie, jaki dobry początek roku. Także niech to też tak będzie dobrym początkiem 10. edycji.
Dziękuję bardzo, Agnieszko.
Dziękuję.
Powiedz mi jeszcze, jak bardzo często w biznesie, jeżeli mówimy o różnorodności, to używamy sformułowania zarządzanie różnorodnością. My zdecydowałyśmy się w naszym modelu nowego przywództwa LeadingWomen, pójść o krok dalej, poszukiwanie różnorodności. Czy mogłabyś jeszcze odnieść się do tego? Zarządzanie różnorodnością, a poszukiwanie różnorodności. Gdzie widzisz różnicę?
Tak jest. Można powiedzieć tak, różnorodność w zasadzie mamy, prawda? Bo tutaj czy chcemy, czy nie chcemy, każdy z nas jest trochę inny. Mamy inne doświadczenia, inną płeć na przykład, inne spojrzenie na rozwiązywanie poszczególnych problemów, inne doświadczenia życiowe w końcu. Także różnorodność, czy chcemy, czy nie, to ona po prostu jest. I to jest jakby z jednej strony. Więc teraz zarządzanie tą różnorodnością, czyli takie jakby właśnie zarządzanie różnorodnym zespołem na przykład, to jest wykorzystywaniem tego, co i tak już w moim odczuciu, tego, co i tak zastajemy w każdym zespole. Natomiast poszukiwanie różnorodności to jest, tak jak powiedziałaś, wyjście krok dalej. To jest szukanie takich rozwiązań i wsłuchiwanie się w takie głosy, których byśmy oryginalnie w ogóle nie brali pod uwagę. Prawda? Czyli to, co ja powiedziałam, nie zadowalam się tym, co mam, tylko szukam innej perspektywy, szukam może nie łatwiejszego rozwiązania, ale innego. Zresztą dzisiaj każdy z nas musiał przejść przez drogę innych rozwiązań w ciągu ostatniego roku.
Dziękuję bardzo. I właśnie tą kompetencję uzupełni 6 pozostałych w naszym modelu, ale o tym już w kolejnych rozmowach. Aga, bardzo serdecznie dziękuję i życzę Tobie wszystkiego dobrego na ten rok.
Ja także dziękuję. Ja życzę wszystkiego dobrego Tobie, życzę Ci takiej samej radości i takiego samego zaangażowania i serca do 10. edycji. Ja nam wszystkim życzę, żeby tych edycji było więcej i już się cieszę na to, jakie nowe, ciekawe osoby, kobiety dołączą do tej 10. edycji i też będą czerpały z niej wiele inspiracji. Dziękuję bardzo i zapraszam.
Dziękuję bardzo, Agnieszko.